Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją odżywki do rzęs. Odżywki do rzęs teraz to jest taki hit, bo jednak stawiamy na naturalność, chcemy, aby nasze rzęsy były naturalnie ładne. Rzadko kiedy decydujemy się na przedłużanie, na przykład 1 do 1. Ja osobiście wolę mieć swoje naturalne rzęsy, ewentualnie dokleić sobie takie w pasku lub kępki, a nie te 1 do 1, z racji tego, że po prostu bardzo lubię się malować i sama przyjemność tuszowania tych rzęs już jest odbierana. Nie twierdzę, że to jest złe, ale ja osobiście wolę mieć ładne rzęski. Używałam już kilku odżywek i ostatnio zapytałam Was, znaczy ostatnio, jakieś pół roku temu, zapytałam Was, jaką to Wy odżywkę mi proponujecie i jaką chcecie, abym przetestowała. I większość, zdecydowana większość właśnie mi pisała o Bodetko Lash, dlatego spróbowałam. I powiem Wam już od razu, że jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Teraz nie mam wytuszowanych rzęs, ale i tak widać wielką różnicę. Nawet dzisiaj jak malowałam panią, to się pytała, czy to jest 1 do 1, bo po prostu nie chciała mi uwierzyć, że to są moje rzęsy. I tak, używam tej odżywki już od maja, bodajże połówki maja, czy nawet końcówki maja. Czyli jest to prawie 5 miesięcy, kiedy używam tej odżywki. W międzyczasie byłam na wakacjach, Chorwacji, więc wiecie, jak to jest po wakacjach, w jakim stanie są później nasze włosy, nasza skóra i rzęsy. One też cierpią od nadmiaru tej osolonej wody i temperatury, więc troszkę zostały uszkodzone, ale wydaje mi się, że dzięki tej odżywce nie aż tak bardzo, a na pewno już dzięki tej odżywce bardzo szybko te rzęsy się zregenerowały, bo byłam na wakacjach w sierpniu, przyjechałam, była już połowa sierpnia, mamy teraz początek października, więc ponad miesiąc, a moje rzęsy po prostu nie mają ani śladu żadnego uszkodzenia i żadnego ubytku, jest po prostu... Jestem tak zadowolona. Zaraz zaczniemy tuszować i zobaczycie, jak prezentuje się efekt po wytuszowaniu. Jak na razie zaprezentuję Wam zdjęcie przed i po, bez tuszu. Jak widzicie, naprawdę jest efekt widoczny, chociaż ja mam bardzo, bardzo jasne swoje rzęsy. Jestem naturalną blondynką, więc moje rzęsy też są bardzo, bardzo jasne. To i tak widzę tą różnicę, są zagęszczone.
Efekt jest widoczny jak w zasadzie po każdej odżywce, dopiero po miesiącu, dwóch. Po miesiącu te rzęsy są tak jakby wzmocnione, nie wypadają nam te stare rzęsy, wyrastają nam te nowe, więc zaczynamy dopiero po miesiącu, dwóch, w zależności od naszego organizmu, zauważać te różnice. Po 3 miesiącach jest ten efekt widoczny całkowicie. Ja używam jej, tak jak Wam mówiłam, prawie 5 miesięcy i moje rzęsy są rewelacyjne. Po 3 miesiącach u mnie były takie same rzęsy jak są teraz, tylko to co mówię, później były wakacje i moje rzęski zostały niestety troszkę poszkodowane przez te wakacje. Dobra, przechodzimy do tuszowania. Żeby nie było, że używam jakichś najdroższych i najlepszych tuszy, jakie istnieją na rynku wydłużających, użyję tuszu z Avonu, więc jest to bardzo tani tusz. Dla mnie jest też rewelacyjny Busted Color Trend, jeżeli chcecie wiedzieć. Dobra, i tuszujemy rzęsy. Momencik, tylko złapię za jakieś lusterko. Mając takie już wydłużone rzęsy, najlepiej zaopatrzyć się w taki grzebek do przeczesywania rzęs, bo przez to, że są one długie, tak jak wasze włosy, one lubią się po prostu czasem plątać. Chociaż tutaj nie mam teraz tego problemu, ale zawsze warto mieć. Teraz makijaż oczu to jest najczystsza przyjemność, naprawdę. Ja bardzo lubię tuszować rzęsy, dla mnie to jest taka duża przyjemność i relaks, tuszowanie rzęs. Rzęsy to u mnie jest taki numer 1, jeżeli chodzi o makijaż. Jak dostaję pytanie, jaki kosmetyk zabrałabym na bezludną wyspę, to jest właśnie to tusz. Widzicie tą różnicę? Zaraz Wam pokażę z bliska. I jeszcze tylko dolne rzęski. Jak widzicie, efekt jest naprawdę nieziemski. Tak jak już wspominałam, jestem bardzo, bardzo zadowolona, bo pomimo, że rzęsy są dużo dłuższe, są one tak równomiernie długie, bo niektóre odżywki dają taki efekt, wiecie, że takie są pojedyncze, gdzieś takie dłuższe rzęsy. Tutaj ten efekt jest bardzo równomierny. Dosłownie rzęsy wyglądają jak takie bardzo, bardzo dobrej jakości sztuczne rzęsy, gdzie dają fajny, naturalny efekt. Tak właśnie moje rzęsy wyglądają w tej chwili, przynajmniej ja to tak odbieram. I są zagęszczone, więc wyglądają naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Nawet jak widzicie, praktycznie nic nie mam na powiekach.
Tylko zatuszowane ewentualnie zasinienie, zaczerwienienie powieki cielistym cieniem i rzęsy prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o wydajność, tutaj macie 3 ml. Te 3 ml ja już używam 5 miesięcy, tak jak mówiłam. Używałam jej przez cały czas codziennie. Rano przed makijażem robiłam sobie kreseczkę, bo wykonujecie kreskę jak eyelinerem. Macie tutaj taki cieniuteńki pędzelek i pracujecie jak eyelinerem, czyli rysujecie cienką kreskę na skórze powieki przy linii rzęs i też na rzęsach, tak cieniuteńka po prostu kreska. Tak jak eyelinerem, naprawdę nic tutaj skomplikowanego się nie dzieje. Używam jej codziennie, a teraz od jakichś 2 tygodni używam jej tak 3 razy w tygodniu, żeby podtrzymać ten efekt. A jeszcze słyszę, że jest tutaj tego sporo, więc takie 3 ml starczy Wam na pewno na pół roku. Spokojnie. Koszt, z tego co teraz oglądałam na stronie, bo jednak przez pół roku wydaje mi się, że się zmieniła ta cena, nie wiem teraz, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale ona chyba kosztowała 170 parę złotych, a teraz 149 złotych dokładnie za 3 ml, a połowa tego 89 złotych. Więc można używać najpierw tej pełnej, a później dla podtrzymania efektu kupić sobie tą mniejszą pojemność. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Efekt, tak jak widzicie, jestem bardzo, bardzo zadowolona z niego. Jeszcze pewnie Was ciekawi, czy jest jakieś podrażnienie oczu, czy coś takiego. Niczego nie zaobserwowałam takiego. Byłam pewna, że po tych pierwszych takich użyciach, czyli no, pierwszych razach stosowania tej odżywki, gdzieś tam będę miała zaczerwienione te oko, bo będzie się musiało przyzwyczaić. Przy każdej póki co odżywce miałam takie zaczerwienienie przy pierwszych dniach, co jest zupełnie normalne. Tutaj tego nie było, co mnie bardzo zaskoczyło i bardzo oczywiście zaskoczyło na plus. Więc jak najbardziej ktoś, kto ma bardziej wrażliwe oczy, może spróbować tej odżywki, bo z innymi jest różnie. Ja Wam zrobię ogólnie takie podsumowanie, bo to jest już trzecia odżywka, jakiej używam i testuję. Specjalnie testuję kilka, żeby wiedzieć po prostu i Wam polecić najlepszą, ale póki co już Wam mogę z góry powiedzieć, że jak na razie ta jest najlepsza, bo jeżeli chodzi o cenę i o efekt, to najbardziej mnie po prostu zadowoliła. Tak, to już chyba wszystko. Cena Pojemność, trwałość, wydajność i efekty. Chyba wszystko jest. Prezentuję Wam tutaj efekty przed i po i już wytuszowane rzęsy. Mam nadzieję, że widzicie zarówno tak jak ja, że efekt jest naprawdę widoczny. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu i naprawdę Wam polecam tą odżywkę. Dziękuję Wam bardzo za polecenie tej odżywki, jestem bardzo zadowolona i pewnie będę ją dalej stosować i to nie będzie jedyne opakowanie, jakie testuję, jakie mam. Dobra, skoro to już wszystko, to zapraszam Was jeszcze do komentowania. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania odnośnie tej odżywki, to pytajcie w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć na te pytanie. A ja już się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!